Się nie udało, za drugim nie powinno być już problemu. Posłowie na rozpoczynającym się dziś posiedzeniu mają przyjąć przez aklamację uchwałę w związku z 30. rocznicą śmierci Grzegorza Przemyka. Jej treść ma być identyczna z tą uzgodnioną tydzień temu przez Sejmową Komisję Kultury i Środków Przekazu. Taką decyzję podjęły wczoraj wszystkie kluby na prezydium Sejmu. Podczas ostatniego posiedzenia Izby nie udało się przyjąć uchwały bez głosowania. Na jej kształt nie zgodził się wówczas klub SLD. Teraz Sojusz zmienił zdanie. Wrócimy do tego tematu w serwisie Trójki o 7. W Oklahomie wciąż szukają poszkodowanych przez poniedziałkowe tornado. Ratownicy przeczesali już większość zniszczonych budynków na przedmieściach Oklahoma City. Liczba ofiar nie zmieniła się i wynosi 24. W miejscowości Moore, gdzie doszło do głównego uderzenia tornada, drogi są już przejezdne. Na skrzyżowaniach stoi jednak wojsko i policja. Na zdewastowane tereny wpuszczani są tylko mieszkańcy, robotnicy i wolontariusze, którzy usuwają szkody, oraz dziennikarze. Podejrzani o korupcję strażnicy miejscy z Katowic mogą niebawem trafić za kratki. Prokuratura wnioskuje o tymczasowe aresztowanie 7 z 16 funkcjonariuszy. Wczoraj byli przesłuchiwani, usłyszeli ponad 800 zarzutów. Niektórzy przyznali się do winy, informuje rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Katowicach Marta Zawada-Dybek.
Podejrzani w tej sprawie przyjmowali korzyści majątkowe w kwotach od 20 do 300 zł. Tych zarzutów różnym osobom przedstawiono różną liczbę. Osoba, która usłyszała największą liczbę zarzutów, to jest osoba, która usłyszała tych zarzutów ponad 500.
Mężczyznom grozi do 10 lat więzienia. Zostali zatrzymani w poniedziałek, mieli przyjmować łapówki od kierowców, którzy chcieli uniknąć płacenia mandatu. Białorusini nie mogą samodzielnie zakładać anten i innych urządzeń na fasadach i dachach swoich bloków. Zmieniły się przepisy.
Właściciele mieszkań chcący zainstalować na przykład antenę satelitarną będą musieli najpierw uzyskać zgodę lokalnych władz, potem muszą przygotować dokumentację techniczną i zawrzeć porozumienie o ustawieniu anteny z odpowiednią firmą. Po zakończeniu prac specjalna komisja powinna dokonać odbioru anteny. Zdaniem niektórych komentatorów nowe regulacje prawne mają zapobiegać